P K O Leasing może wspierać biznes kolejowy standardowym pakietem produktów, między innymi takimi jak leasing operacyjny, leasing finansowy, czy też pożyczka leasingowa lub też subwarianty tych produktów, jak chociażby leasing zwrotny. Natomiast jesteśmy otwarci na współpracę, która jest z, ze swojej natury współpracą mocno elastyczną i nacechowaną na oczekiwania naszych klientów. Dlatego pomimo tego, że oferujemy ten standardowy pakiet produktów, który możemy modyfikować w oparciu o te oczekiwania, to nasza wiedza, nasze doświadczenie, nasza elastyczność i podejście może nas kierunkować również w kierunku takich produktów, które będziemy szyli bezpośrednio pod kątem naszych klientów, a z uwagi na to, że mamy dosyć duże doświadczenie w kontekście finansowania seg-, segmentu kolejowego, tym bardziej jesteśmy przekonani, że ten katalog produktów plus nasz know-how jest w stanie sprostać oczekiwaniom tychże, mam na myśli klientów.